Widzowie, znaczy ten historyczny moment, że po 3 latach
Ej, ej, czekajcie, czekajcie! Ej, diamentowy!
Diamentowej zbroi!
Diamentowy!
w końcu stała się rzecz bardzo trudno dostępna. W każdym razie przed chwilą był tutaj zrespiony diamentowy ziomek. Nie wiem jaki. Nawet nie, znaczy nie wiem, kto to jest, ale to nie on?
Nie widzę teraz.
A tam jest jakiś. O, jest, dobra, jest.
O, dobra, jest. Zaraz się dowiemy.
Dobra, jest, zobaczymy, kto to jest zaraz. Pojechać po name taga? Polecić? Czy...
Ej, możemy sobie go zostawić w sumie, no. Co to jest? Szkielet, tak.
Dobra, lecę po name taga. Zauważyłem go. Jak go nazwać? Czekaj, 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 myślę teraz.
Bob?
Tematycznie. Donald?
<laughs> Donald.
Może być Donald.
Donald. Zawsze można mu zmienić to też.
Mhm.
Niech będzie Donald.
Dobrze zrobiliśmy taką grinder tutaj, bo stosunkowo bardzo blisko. Teraz weź go wyciągnij jakoś gdzieś dalej.
No i... Gdzie? Gdzie ty jesteś?
No tutaj, ja już jestem obok.
No znajduj go, no jest tutaj zamknięty.
Donald!
Jest Donald?
Jest. A może... Co?
No popatrz.
<laughs> Czekaj, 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 ja muszę tam lecieć.
No ogólnie git, ale...
Skończył czy nie?
Nie wiem, bo na razie to tutaj... <laughs> Coś przyleciał.
To jestem.
Nie, nie skończył.
Nie, u mnie on tego nie robi.
A u mnie...
A nagrywasz?
A właśnie, moment. O. Cześć, hej i witajcie, panowie. Widzicie szkieleta wiosłującego? To jest właśnie to.
No.
Otóż to jest jedyne ujęcie, z którego możecie to zobaczyć, gdyż u Piotera tego nie ma. Także dziękuję za uwagę.
No nie ma.
I ogólnie rzecz biorąc... Nie! Bo poczekaj, bo teraz muszę...
A to jest Donald. Donald.
Poczekaj, teraz muszę zrobić tak. Rozwalić tą łódkę. Teraz muszę...
Nie no! Jeden blok. To będzie cały odcinek z tego, że znaleźliśmy Donalda.
No. O, i patrz. Golden Donald. Myślę, że nie opłaca się go zabijać, bo i tak zbrojek diamentowych mamy dużo.
No.
Nie bij ich tam!
Czemu?
No bo... No masz szczęście, że tych mi nie zabiłeś, bo...
Przesadzaj.
No, zabiłeś mi! Ja pierdyle!
Kogo? Przecież jest tu jeden!
1 na 2 było!
Aha.
No!
No, trzeba było powiedzieć, no!
No kurna, ja tu robię wszystko, żeby ten...
No ale nic mi nie mówisz, to skąd mam wiedzieć?
Boże, ty jesteś naprawdę tak tępy.
No skąd miałem wiedzieć?
Mówię, dwóch mam!
Nie mówiłeś.
I będę ich wyciągał. Jeszcze miałem jeszcze zombiego tego.
Mówiłeś.
Małego. Ty, ciekawe ile expa jest z tej buteleczki jednej, sobie ją kupię.
Wiesz co ci powiem, mogliśmy tego chyba nie robić z TNT.
Dlaczego?
Nie wiem, ty będziesz strzelał w to łukiem? Mi?
No a co?
Nie wiem jak.
To sobie będziemy mieli TNT do kopania, a sobie wymienimy na ten.
Albo zobaczymy jak to wyjdzie w sumie.
A to sobie wymienimy na...
Bo no... To zobaczymy jak to będzie, bo przecież tego, chociaż w sumie tym łukiem też by się fajnie biło, nie?
Kurde, powiem ci, że ten sand się opłaca sprzedawać.
Ej, a jak strzelisz łukiem, to...
Co? Coś ty zrobił.
Podleciałem, on we mnie walnął i zginął od tornsów.
Ty jesteś jakiś zrypany!
Jak?
Zabiłeś mi pierwszego i zabiłeś mi drugiego. Teraz robisz dwóch.
Jak to możliwe, no?
Jak jest się po prostu taki tępy?
Podleciałem tutaj, bo chciałem po prostu sobie pójść coś zrobić, no.
Boże, no po cholerę.
Jezus. No chciałem coś...
Dwóch było i dwóch zabiłeś.
Ej, Creeper.
O kurna, ale cwania.
Clipper? Clipper.
Creeper.
Clipper.
Kapitan Clipper, była taka bajka. No a co? Dobra.
Mówię Creeper, bo jestem taki zapomniany Creeper się nazywa.
O Boże.
Dobra, po pierwsze, Janusz, tak.
Dobra, gdzie jesteście? Gdzie jesteście?
Ja jestem u siebie na chacie.
Dobra, to ja lecę na chatę.
Co? Poczekaj, elytra.
Elytrę.
Gdzieś miałem itemy. Dobra, i czekaj, najpierw elytra trzymaj.
Ja poproszę od razu mending do niej.
Poczekaj. <laughs> Pierwszy achievement, jaki robisz w grze.
Drugi.
Nie, drugi, bo wpierw ukradłem komuś żelazo.
Ej, co cię strzeliło?
Nie wiem.
O, Piotr! No, ty, chopie!
Dobra, ja cię teraz dojeżdżam.
Chłopie, jak... <laughs> Co mi robisz?
Dobra.
Dobra, okradam cię. Tylko dowiem się, gdzie jest twój dom, to cię okradam.
Jego dom jest wysoko dość.
I nie ma mojego domu. Nie ma go. Nie wiesz, gdzie on jest teraz.
No zdejmuj te budki, a nie, brogatku.
O kurde, jak jestem teraz wolny.
Człowiek. Dobra.
Dobra, Janusz.
No nie niszcz mi, nie niszcz mu krzaków.
Poczekaj, jakiś bym ci dał miecz, tylko w sumie nie wiem, jaki byś chciał.
Najlepszy swój.
Dobra, wybierz sobie jeden z tych, co ci rzucę.
Ale ty <laughs> znowu to rzucasz, no!
No.
<laughs> Dziękuję, dziękuję.
To wybierz se jeden i mi daj.
Dawaj mi ten miecz.
Masz ten na przykład. Ten drugi sobie zachowam.
Bo są też nowe enchanty z datapaków.
Nie, oddaj.
No.
No Jezus. Czym jest lifesteal?
No, że lifesteal.
No przestańcie się nadupiać.
Ej!
No bo mnie wali.
Bo mi niszczysz mój dom. To są moje te.
<laughs> No nie zdążyłem.
O nie.
No jestem na mob grinderze, ty pało.
A mogę też.
Timber?
To ja już Kuba to łączę z tym.
Tylko wiesz, tylko zauważ, że ona też nie całe drzewo ścina zawsze.
To ja Kuba już to łączę z tym, nie?
Więc musisz potem włazić do góry.
Kuba.
Co?
Łączę to z tym. Z nederytem.
No tak, a potem jeszcze to ci zeruje koszt i ewentualnie.
Jest Dark Lord, mój ulubiony
Tylko wiesz, ścinaj.
Jest! Mam wymaksowaną zbroję już.
Tylko. Poczekaj, zaraz do ciebie przyjdę.
No chodź, robimy to.
No zaraz przyjdę, już robię wszystko. Tylko muszę jeszcze pójść po jedną rzecz. A, gdzie są moje szmaragdy? 5 szmaragdów mi brakuje. Co ty chcesz ode mnie?
No.
Co się stało? Wybuchłeś mob grinder znowu?
Nie. Nawet nie jestem na grinderze.
W ogóle czaisz to, że Peter wysadził mob grinder?
No, Jezus, no dobra, no.
<laughs> Wiesz, co on odwalił?
To tu.
Słuchaj. On tego. Patrzy, poszedł se expić ten proch. I patrzy, no coś wolno lecą te creepery. W ogóle
Jak to możliwe?
kto mi zalał moją chatę?
Piotr.
Co to było? Kto wysadził mi...
Piotr.
A kumasz to?
Wysadził mi dom!
A kumasz to, że patrz, stoję sobie ze siebie w ekwipunku i wysadził mnie, pa. Lecę stąd, sobie tam nad Janusza i przed chwilą mnie znowu creeper wysadził.
Boże. Przecież ty jesteś...
Boże.
Dolina reaktywacja.
Wbijamy na serwer, nazwa Dolina, biegamy tam sobie po drzewach.